W tych strojach.
To, bo tu kurwa aż się strach się bać.
Proszę odjechać.
Słucham?
Proszę odjechać.
Jak to, czemu mam kurwa odjeżdżać stąd?
Ty co oni do ciebie?
Że macie maski. Tylko tam był tyle
Co wam stoi na przeszkodzie, że sobie tu zaparkowałem, słucham.
Jakby pan mógł odejść w czerwonym kapeluszu, byłoby super.
Mhm.
A czemu jak żywy ninja wyglądacie?
Chyba nie pogadamy w tym miejscu.
Ta, dobra, odezwę się do was za chwilę, bo mam...
Panowie, maseczki w dół.
A co, co, co to, co to, co to za ochrona? No właśnie, maseczki kurwa. Co to za ochrona? Weź wypierdalajcie stąd. Raz kurwa, wypierdalać stąd, co wy kurwa robicie?
Czemu jest pan taki niemiły?
Spierdalać stąd kurwa.
Maseczki w dół.
Co to jest kurwa? Ja tu parkować nie mogę, pojebało cię? Wypierdalać stąd.
Chcesz workę?
Co za kabura?
Nie, wypierdalać stąd.
Macie licencja jest?
Wypierdalać.
Obnoszenie się z bronią palną?
No, wypierdalać stąd raz kurwa.
Dobra, nie pogadamy.
Dobra, panów Pogadamy sobie.
Co się odpierdala? Raz kurwa was nie ma, co kurwa, parkować jeszcze nie mogę. Co, pakuj się kurwa, twój pewnie jeszcze lokalny zajebany. Wypierdalać kurwa stąd. Wypierdalać kurwa raz.
Słuchamy. Czemu maseczki?
Czemu maseczki kurwa, co to miało znaczyć? Nie pojebało się wam trochę kurwa? Zdejmuj kurwa tą czapkę.
No słucham, słucham, ściągacie maseczki i rozmawiamy. Albo na komendzie weźcie.
Zdejmuj czapkę, powiedziałem ci kurwa.
Odejdź.
Jak kurwa odejdź?
Wyjaśnimy to sobie z policją.
Uspokój się, panie Rayban.
Spierdalaj kurwa.
Powtórzę ostatni raz, maseczki w dół, albo się widzimy na oktaganie, kurwa.
Rozumiesz?
Panowie, mamy licencję, jesteśmy organizacją rządową, więc jeżeli coś, to wy będziecie na komendzie zaraz.
Chuja ty, co mi możesz zrobić?
Pierwsze słyszę jakoś, ten.
Jak ty mi mandat za parkowanie chciałeś za, przed chwilą kurwa wlepić?
Co, czym się
Rayban, uspokój
się.
Licencję poproszę.
Licencję raz kurwa.
Proszę bardzo panu.
Kwitek, licencja, papierek, cokolwiek.
Dobra, ale możemy na pogo spokojnie pogadać się.
Podaję.
Dobra, liczę do trzech, bo dalej nie umiem.
Uspokoić się.
Siedem.
Panowie, tutaj coś się nie ten, proszę o odejście.
jedenaście.
Tylko tutaj pan poli... ja
osiemdziesiąt cztery. No, wypierdalać. Wypierdalać kurwa raz, wypierdalać do tyłu. Tyłu, wypierdalać.
Wszyscy.
Dobra.
Wypierdalać, bo wam nic nie zrobię.
Zwijajcie się stąd wszyscy. Raz, dwa, trzy.
Poproszę licencję, papierek, nie wiem, coś, kwitek jakiś, potwierdzenie.
Schowaj ten
Powtarzam po raz ostatni, rozejść się albo w, nas w następstwach zostanie wykorzystany, zostaną wykorzystane środki przymusu bezpośredniego.
Dokładnie, dokładnie. Wypierdalać.
Może nie proszę, ale opuścić po prostu stąd i tyle.
Dobrze, a pan mi powie, czym się zajmujecie?
Jesteśmy rządową organizacją.
Od kogo kurwa jesteś?
Kurwa, nie słyszę nic, zamknąć pizdę, kurwa tam.
Wypierdalać stąd.
Jeszcze raz.
Jesteśmy rządową organizacją badawczą zabezpieczającą niebezpieczne obiekty i anomalie zagrażające życiu ludzkiemu.
Aha, okej, rozumiem, dobrze.
To sami siebie zabezpieczcie, kurwa.
Mamy odznaki, Pokażemy, tylko jakby ten pan czerwony mógł odejść, bo trochę
Kto mi to podał?
trzysta czterdzieści dziewięć lubię sobie.
jest niebezpieczny, trzyma w dłoni, trzyma w dłoni niebezpieczne
Spokojnie, on jest opanowany psychicznie raczej.
Jaką broń? Pojebało cię? Czy ja do ciebie celuję?
Ile pompek było dzisiaj?
trzysta czterdzieści dziewięć.
Dostał pan oznakę?
Dobrze, proszę bardzo. No nic, panowie.
Dziękuję.
Tak, tak, widziałem. Okej, nieważne.
Mandat mi chcieli kurwa wystawić, rozumiesz?
Za co?
Zaparkowanie złe.
Dobra, jest.
Więc rozumiem panowie, że wyjaśniona sytuacja, że jesteśmy z placówki badawczej.
Dobrze, no przepraszam bardzo, ale pierwszy raz słyszę
zajmujemy się
A po chuj wam te mikrofony?
Bo jesteśmy tajną placówką rządową.
Rozumiemy.
Gamerzy kurwa.
No co to ma
Panowie są tajną jednostką rządową i chodzą tak przebrani po mieście?
Tak, z plakietkami kurwa na wierzchu.
Gratuluję.
To jest, proszę pana, tylko i wyłącznie
Gratuluję tajnej
No dawaj, popisz się, popisz się kurwa.
Strój jest zabezpieczony ołowianymi płytami, żeby chronić nas przed promieniowaniem.
Ty jesteś zabezpieczony antywirusem chyba, kurwa, człowieku. Jak ty wyglądasz w ogóle, kurwa? Dumny jesteś z siebie? Dumny jesteś z siebie?
No nic, zaszła pomyłka. My lecimy jak coś.
Kurwa, zostałem sam, co teraz?
Ważniaki.
Tylko pan Rayban się, pan Rayban się pan Szlangensteina, proszę tutaj nic ten, ich nie bić.
Słucham?
Co? No co, cwaniaku? Jeden z drugim. Czemu, czemu jesteście niemili dla mnie?
A czym jesteśmy niemili dla pana?
Chciałem zaparkować tam i źle zaparkowałem.
No dobrze, ale czemu pan trzyma jakąś niebezpieczną broń w swoich rękach?
Dobra, kitram. O co wam chodzi?
O co tobie chodzi?
No właśnie.
No, no mi, że y, podrywasz mnie, kurwa, bo źle zaparkowałem.
Ale jak się zaparkowałeś? O co chodzi?
No tu mówiliście, że źle zaparkowałem.
A to nie my, my nie zajmujemy się parkowaniem.
Jak to nie? To on powiedział pewnie.
Ale my, nie, my nie jesteśmy z policji.
To po chuj tak mówiłeś?
Nie, to nie ja powiedziałem.
Ty, słyszałeś? Słyszałem.
Chłopaki z
Słyszał, słyszeliście? Co teraz? Ale co kurwa już idziecie?
No mamy...
Przed chwilą kurwa do mnie celowałeś prawie. Cwaniaku kurwa. Nie, w, w, wsiadajcie kurwa. O, samochód wam chyba z zajebali, co?
Ja się ciekawe.
Fajnie tak, fajnie tak kraść kurwa.
Mhm.
Fajnie tak kraść. Z buta kurwa idziecie. Chuj mnie obchodzi, w drugą stronę. No dzwoń po Ubera kurwa, w trójkę się do bagażnika zmieścicie.
Oj, chyba ktoś wam auto odholował.
No właśnie, taki jest problem.
Ojejku, ojejku.
Mhm.
Co, na czacie jakimś piszecie między sobą teraz? Klik, klik, prawo, lewo? S M S-y wysyłacie?
Na Snapchacie.
Nie no, kamerę dojebaną tutaj macie. Lornetko podobną bym rzekł.
Ty, ja lornetkę, Rayban.
My, się wyglą- my, wy na vlogerów wyglądacie, kurwa.
A pan na nikogo nie wygląda.
Dzień dobry.
Słucham?
A czy pan ma jakiś do nas problem?
Tak, mam problem, wypierdalać stąd.
Słuchamy. Albo?
No albo nic wam nie zrobię.
No, właśnie.
No właśnie.
Panowie są z jakiejś tutaj specjalnej jednostki?
Chuja, specjalna jednostka, to specjalni autyści to są, zobacz jak się przebrali, kurwa.
To dokumenty można zobaczyć?
A,
Policja,
Policja już je widziała.
No jakie dokumenty są śmieciarze, kurwa, śmieciarze to są, człowieku.
Też, też tak, też tak.
Dobra, mamy transport.
Macie tutaj, kurwa, wasze biuro, zobaczcie, jeden, dwa, trzy, akurat was jest trzech. Muszkieterowie, kurwa.
Aha, dobrze, dobrze.
No i co zrobicie? Obywatela pewnie okradniecie. Nigdzie, kurwa, nie wsiadacie, co wy? Co to, kurwa?
Dobry, panie Grzegorzu.
Dobra, w porządku.
My z pasażerem na gapę jedziemy.
Nie wiem, co się stało z samochodem, nie mam pojęcia.
A mi się zdaje, że na mechanice.
Mechanicy nam odholowali.
No, ciekawe jakim cudem. To też dobre mechaniki.
Tam.
I macie reklamę. Wtrz.
Auć. O Boże, takie życie w tym mieście. Dobra, trzeba najbliższej placówki podjechać gdzieś chyba tutaj.
A jak my mamy podjechać do najbliższej placówki z panem w bagażniku?
Z kim bagażniku?
Chłop z nami w bagażniku jedzie.
Poważnie?
No poważnie. Zatrzymajmy się i zobaczysz.
A, zobaczmy, co się dzieje w tym bagażniku.
I patrzcie na to. Patrzcie na to. Patrzcie na to. Patrzcie na to.
Lebiediew, wysiada pan.
I patrzcie na to.
Już.
Raz.
On nie potrafią nawet otworzyć bagażnika, kurwa, samochodem.
Dobra, wyciągamy go siłą.
Jak siłą, jak macie zamknięty bagażnik, kurwa.
Dobra, otwieram bagażnik.
Nie otworzył bagażnika.
Dobra, pomóżcie mi z nim.
Dobra, jest, bierzemy go.
No co z powodzeniem, kurwa, jak jest zamknięty.
Wyciągamy go na zewnątrz.
Ja sobie, ja się wody, ja wodę naleję.
Tak.
Dobra, coś z problem z tym bagażnikiem jest.
Być może zostawimy go zamkniętego w tym aucie.
Dobra, Grzegorz.
Może być.
Albo po prostu damy go innym naukowcom, żeby...
Spokojnie.
Czemu oni nie mogą otworzyć bagażnika po prostu, kurwa? O co im chodzi? Kurwa, to jest dobre.
Jednak nikogo nie ma w tym bagażniku.
Dobra, chyba uciekł.
Skoczył znowu do bagażnika.
No jakim cudem, kurwa, z go stamtąd wyciągnę, kurwa, siłą. Po prostu rozstrzelam cię, gościa, jak stąd nie wyciągniesz.
Wysiadaj.
O, rozstrzelam cię, kurwa, rozstrzelam cię, jak stąd nie wysiądziesz, rozstrzelam cię.
Dobra.
Jak stąd nie wy, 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 wysiądziesz, będę musiał cię ro, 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 rozstrzelić.
Ewentualnie ja go wywiozę gdzieś.
Tu bierz go, Heniek, i jedziemy.
Agencie, weź go wywieź gdzieś i niech zajmą ich naukowcy i wyczyszczą pamięć, bo coś mi się wydaje, że tutaj mamy
Tak.
Właśnie.
konfidenta.
Weźmy go na badania.
Weźmiemy go na badania, wyczyścimy mu pamięć.
No.
Przecież on nie potrafią otworzyć
Ale
słuchajcie.
bagażnika, kurwa, kto to jest? Co to są za chłopy?
Wyczyścimy mu pamięć.
Czyścimy mu pamięć, kurwa. Zaraz, kurwa, szczur będzie do nich strzelać.
Powiem tak. Można rozstrzelać.
Wyczyścimy mu pamięć. Przez jakiś czas będzie zachowywał się jak dziecko. Co w sumie w jego wykonaniu cały czas tak wygląda.
Czekam, aż otworzą bagażnik.
Gościu, ostatnia szansa.
Wysiądziesz z tego bagażnika po dobroci, czy mamy cię kurwa stamtąd wyciągnąć siłą?
Tak.
Czekaj, klapę otwieram.
To, otwórz klapę.
Kurwa, debile jebani.
Byłaś.
No co to jest, kurwa, za otwarcie klapy? O kurwa. Nie ma mnie. I chuj. Nie ma mnie.
Okej.
Ciągamy go siłą.
Dobra, odkładajcie. Na trzy go wyciągamy.
Ta, ja celuję w razie co.
Raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy.
No, wyciągamy go. Już.
Chociaż. O.
Zwiążcie mu nogi.
Stój.
Stój!
Stój, stój.
Stój! Stój!
Co?
Stój,
Zatrzymaj się!
Dobrze, niech
Stój.
Zatrzymaj się.
weźmie sobie to auto, jak bardzo mu zależy.
Stój. Wyjdź z tego, wyjdź.
Wyjdź.
Ręce do góry. Stój.
Zatrzymaj się!
Stój, bo strzelam.
Stój!
Wyjdź z tego krzaka, bo strzelam. Weź go z tego krzaka wyciągnij. Pod rękę go weź.
Biorę go siłą.
No po prostu też mu to agenta Tomka chyba.
Dziwna sprawa.
Dobra.
Panowie, olać jedziemy.
Nie, nie mogę przejść, kurwa. Nie! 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 Nie!
W tym krzaku.
To jedyne miejsce, gdzie mógł się schować, więc no.
No kurwa.
To jest jakiś kurwa pewnie obiekt dziwny.
Tam jest adminka? No to dobrze, zajebista adminka.
Coś dzisiaj anomalii się na mieście dzieje.
Bagażnik po godzinie otworzyła, jak tutorial na YouTubie obejrzała.
Przyszykujcie walizki.
Co będą strzelać?
Dobra, łapię tego szczura.
Termowizja.
Łap, łap.
Dobra, mam tego szczura.
Dobra, bierz go.
Biorę go.
Do walizki, do walizki go.
Biorę go do walizki.
Co to kurwa jest?
Mamy wtorek walizkę jakąś? Macie coś wolnego?
Dobra, bierz walizkę.
Już, już, wyciągam.
Trzymaj go mocno.
Ja go nie...
Trzymam go.
Dobra, czekaj, otwieram walizkę.
Jest tak zgnieciony, że nie jest w stanie.
Dobra. Wkładaj.
O chuj im chodzi.
To zamykaj.
Dobra, zamykam już, cyk. Dobra, zamknięte.
Dobra, i do bagażnika.
Do bagażnika.
Zabezpieczam w bagażniku.
Do bagażnika, no.
O. Zabezpieczyli.
Okej.
To w bagażniku powinien leżeć.
Dobra, potraktujemy szczura antygenem N T X G. Uśnie sobie, wyczyści mu to pamięć.
Idziemy.
Jako amnestyk klasy A.
Anty... Antygenem, kurwa. Chłopy, co chcą odgrywać jednostkę spec...
Zabieramy go do placówki na badania.
Oni, oni chcą odgrywać, kurwa.
Najbliższa jest zaraz tutaj obok.
Oni chcą odgrywać jednostkę specjalną, mają mniej I Q niż, kurwa, ten cały
Dokładnie.
Możemy jechać do tej dalszej.
kraj. Chociaż oni, jestem pewien, że za dwa dni to napady będą robić mi na sklep.
Ilość zabezpieczonych obiektów z dzisiaj.
Trzy.
Numery S C P nadane.
Dopiero będą klasyfikowane pod kątem ich bezpieczeństwa dla ludzkości.
Bezpieczeństwo dla ludzkości? Jak kurwa wyjdziecie stąd.
Zabierzemy je do windy do placówki, aby naukowcy umieścili je w strefie ciężkiej kontaminacji. Natomiast tym szczurem
Otwarty bagażnik był, pozdro. W walizce byłem? <laughs> Jestem z walizką. Wracam. Walizka wypadła.
O.
Mamy.
No jest.
Zgarniecie?
Nie wiem, walizka leży tu na podłodze.
Zgarnij walizkę.
Dobra, biorę walizkę.
Weź go ją do siebie.
Do bagażnika od razu rzucam.
Zabezpiecz dobrze.
Cyk, do bagażnika. Zamykam dokładnie bagażnik, przyklejam taśmą do bagażnika tą walizkę, żeby znowu nie wyleciała.
Zabezpiecz też pasami na wszelki wypadek.
No i zabezpieczam specjalnie.
Pasy w bagażniku, kurwa ma. A skąd oni wiedzieli, że wypadłem, kurwa, że oni po mnie wróci, wrócili w ogóle? No, no, no.
Będzie trzeba jeszcze potem poczytać raport całościowy z kraju, zobaczymy jak inne grupy sobie dzisiaj poradziły.
O!
Przede wszystkim to musicie sobie szkolenie zrobić.
To będzie podstawą, najpierw trzeba będzie zrobić zbieranie. Zrobimy małe zebranie, jeżeli wszyscy członkowie już się zgromadzą i wtedy będziemy kombinować. Również z obiektami kontaminacji lekkiej, czyli już takim bardziej niebezpiecznymi.
Dobra, ej, wypiszecie jakimś...
Dostałem powiadomienie, że L C P D się mieszało.
Wypiszecie o jakimś...
Oni się zawsze mieszają.
O jakimś power gamingu, jak ja się kurwa w szczura zamieniłem w
O, C P D.
Ale odpuścili po zobaczeniu.
krzaku.
Zostawili. Mhm.
Mhm, po okazaniu plakietki odpuścili.
W sumie przyjechaliśmy tylko wyjaśnić temat tego, że niby ukradliśmy narzędzia, mimo że zapłaciliśmy za nie, a oczywiście... O.
Chłopaki, przypadkiem kadetowi radiolkę prawie wybuchłem.
O, jeszcze pali się radiolka, co to się tu dzieje?
Dobra, niech zrobią coś ciekawego, bo ja mam co robić. A nie, że mnie kurwa będziecie wozić. Wiem, że to słyszycie pewnie chuje zajebane. Więc szybko kurwa dziś zbaczamy z trasy i chuj.
Ci policjanci to też... O, z przodu. No spokojnie.
Dobra. Biorę walizkę.
Bierz walizkę.
Weźcie też po walizce, nie? Bo tam jeszcze więcej jest.
Dobra, biorę kolejną.
Dobra, biorę walizkę z tym szczurem.
Jak... Bierze walizkę, jak jest kurwa, za, za, jak przed chwilą taśmą kurwa bagażnik zakleił, debil jebany.
Odbiorę. Dobra.
Taka ciężka ta walizka, wiesz?
Mamy wszystko?
Ale oni są chujowi, ja pierdolę.
Walizkę ze szczurem biorę.
Wszystko jest? Czy coś jeszcze macie, czy nie? To chyba wszystko.
Wszystko, wszystko.
Dobra, idziemy do placówki. Dziękujemy agencie, wracamy do strefy.
Mm, wiesz co? Problem jest.
Co znowu? Jaki problem?
Niby wyciągłem tą walizkę, nie? Ale wiesz.
A wziąłeś walizkę, nie możesz jej...
A przecież muszę ją odkleić przecież, odpiąć. O, dobra, biorę.
Ale co on zrobił? Odkleił kurwa co?
No, odklej, odbezpiecz.
Walizkę czy kurwa?
O co im chodzi?
Dobra, biorę.
Dobra, biorę. Dziękuję agencie, wracam do strefy. Walizki wrzucamy do windy, niech polecam do Heavy Containment Zone, chodźcie. Idziemy do windy.
Dobra, no ale to, kurwa tego, tego nie rzucimy tamtej.
Co jest? Chodźcie, winda do podziemia jest tam.
Ale szczura bierzemy do siebie czy do podziemia?
Szczur leci na Light Containment, natomiast walizki z obiektami stałymi lecą na Heavy Containment.
Okej.
Co oni pierdolą, jak wy kurwa nie potraficie taśmy kurwa odkleić na bagażniku?
Wzywaj windę. Wzywamy windę.
Co ja teraz mam zrobić?
Dobra, wychodzimy na Light Containment, najpierw odkładamy szczura.
A, to jest nowe piętro niby. A, wow, nowe piętro, wow.
Dobra, chodźcie tu, zabezpieczymy tego szczura.
Wow.
Mhm. Tylko szczura, potem pojedziemy piętro wyżej, odłożymy walizki.
Kurwa, drzwi mi otwórzcie przecież.
Zabezpieczamy szczura.
Jak szczura zabezpieczają, jak kurwa jestem w walizce przyjebie jebany.
Mamy tu, nie wiem, jakąś klatkę, coś w tym stylu. Specjalną czy w walizce go zostawiamy?
Dobra, wezwałem naukowców.
Dobra, tutaj naukowcy biorą go ładnie.
Chyba naukowcy wezmą tego szczura, przypiszą mu odpowiednią klasyfikację oraz podadzą mu antygen N T X w celu sprawdzenia jego wydolności pamięci i odśrodkowego układu nerwowego, a także zostanie mu podany amnestik typu A, następnie szczur po badaniach zostanie wypuszczony.
Co ty pierdolisz?
No.
Naukowcy zabierają szczura.
Ja pierdolę, jakie debile jebane. No kurwa, i chuj. Gdzie mnie kurwa zabrali? Szczura w klatce w celu badań.
Dobra, naukowcy go zabrali, my odłożymy w takim razie walizki.
W klatce? Ale nawet mnie nie spakowali do tej klatki, kurwa.
I potem przyjdziemy zająć się szczurem. Naukowcy zabrali szczura do sali badawczej, znajdującej się tam. Odłożymy walizki do heavy containment i wracamy tu go pobadać.
Dobra.
Chodźcie.
Co oni kurwa odpierdalają?
Dobra, pięknie.
Ja nie mam czasu kurwa na jakieś czekanie.
Ta, naukowcy się, naukowcy zajmują się tutaj tym.
Ja pierdolę, ty. Wyobraź, wyobraźcie sobie.
Ale powiem szczerze, że ten szczur to ciekawy przypadek.
Ty, no kurwa.
Dobra, jedziemy na dół.
Community meeting tutaj nic nie pomoże. Ja już mówiłem tak wcześniej.
No, górę.
Ludzie są kurwa przejebani jacyś.
Okej.
Ja, ja już wolałbym, żebym, żeby mnie porywali właśnie na czwarty napad z rzędu, nie? I jeździli ze mną przez godzinę. Z workiem na głowie. Ciekawe, co zrobią, jak wieloryba tu by zastali. O, jest naukowiec. Reklamkę dać? Proszę bardzo. Jestem w klatce.
Witam, agencie.
Witam agenta. Witamy doktora. Dobrze, doktorze, zabieramy w takim razie szczura na salę i będziemy badać podstawowy obiekt S T P klasy Light.
Dimut. O, oni stwierdzili, że jestem w klatce. Jak y, polecieli na taki skrót, że już chuj.
Dobra, w takim razie przebieramy się w uniformy w kitle.
Ty, właśnie, to nie jest hard R P. Znika opis.
Zaskakujące.
To nie jest hard R P, zapomniałem.
Szczur, który mówi.
Dobra, kurwa. Try. Przegryza kraty w klatce jebanej. I wychodzi, kurwa, stąd.
Ty szczur nam ucieka.
Ty, bierz go.
Dobra, łapię szczura.
Chuja robisz, kurwa, nie łapiesz, weź wypierdalaj.
Psikaj go antygenem N T C.
Dobra, psikam antygenem.
No, antygenem, kurwa, twój stary ma
Psikaj go.
Psikam cały czas.
A psy, psikam antygenem.
Dobra, poduszkę psikam.
Psikaj, psikaj go.
Psikam antygenem, kurwa,
I teraz powinien zasnąć już.
Działa telefon jest, uśpi szczura.
psikam. Psikam antygenem.
Cały czas psikam.
Psikam antygenem, kurwa. Niech spierdala, kurwa, ode mnie. Chłop mnie psika antygenem, kurwa. Pobiera siatkę na motyle. Ty, kurwa, o co chodzi tym ludziom? Niech spierdala ode mnie.
Kurwa, nie trafiłem. Psikaj.
Psikaj, kurwa.
Kurwa, nie śpi jeszcze.
I co to im chodzi? Ja wypierdalam stąd, kurwa.
Dobra, daj mu uciec. Daj mu uciec, tak go znajdziemy. Spokojnie.
I tak szczura znajdą.
Stój. Daj mu uciec, tak go znajdziemy. Chodź.
Go kangur?